I'm feeling ignorant, I'm feeling real ignorant. Pretty girls rocking pearls, trying to get into me. I don't share.
Witam. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić misję Mercerado. Zbadaj forty na obszarze opuszczonego miasteczka pięćdziesiąt osiem plus. Wchodzimy w Dolinę Samowitości i szukamy opuszczonego miasteczka. Dostarcz bombę. No niby nie lubię, ale niech będzie. Nie przepadam za tą rodzajem misji. Dobrze, to niech mapa się ładuje, a my widzimy się w grze. Jestem już w grze, teraz postaramy się znaleźć ten fort. O, jest nawet przed nami. Bardzo fajnie, szybko go znaleźliśmy. Teraz jeszcze wam pokażę, jak on wygląda z bliska. Żeby odblokować zadanie, wystarczy tylko wejść do środka.
Nie, nie tutaj.
O, i proszę bardzo, mamy misję.
Zgadnij, kto właśnie znalazł Antoniego!
Co to za odgłosy?
Jadę motorem. Muszę przekonać Syda, by przesłuchał nowy album.
Dziękuję za oglądanie i życzę powodzenia.
Nie martw się! Wysłałem